Mamy demokrację, mądrze powiedział mądry człowiek, to, to jest system bardzo zły, ma mnóstwo wad, ale najlepszy z tych, które człowiek wymyślił. Trudny do utrzymania. Ja nie wiem, czy po wyborach następnych się utrzyma u nas taki system demokratyczny, no ale cieszmy się z tego, co mamy. W szczególności nie wiem, czy po następnych wyborach, gdyby one się tragicznie jakoś do Polski yy, ich rezultat byłby tragiczny, będziemy mieli ten luksus, który mało który kraj ma na świecie, kilka krajów, bo nie wszystkie zachodnie daleko, że możemy sobie przełącznikiem pilota przełączać różne stacje telewizyjne i radiowe i mieć różne stanowiska. W warszawskiej elicie się marzy znowu, żeby było jedno obowiązujące stanowisko. Jeszcze je nazywają demokratycznym. Nazywać totalitaryzm, autorytaryzm, absolutny kaganiec demokratycznym, no to jest w stylu komunistycznym. Jak wiadomo, za komuny wszystkie opozycyjne ugrupowania były antydemokratyczne. A był front demokratyczny, który zamykał ludzi do więzienia, zabijał, katował. U nas w Warszawie na Rakowieckiej strzałem w tył głowy. Dla demokracji, bo demokracja to był po prostu punkt widzenia rządzących. No więc mam nadzieję, że tak nie będzie.